Witam w firmie Micco. Przedstawiamy Wam naszą kolejną realizację. Taki mały, zgrabny domek, 35 m2, ale na tych 35 metrach mamy wszystko, co trzeba. Zapraszam tutaj do salonu. Salonik z kuchnią. Kuchnia wyposażona. Od razu można zamieszkać w takim domu. W tym domu jest też łazieneczka, w pełni wyposażona, gotowa do użycia. Prysznic, grzejnik łazienkowy, ręcznikowy. Tutaj mamy sypialnię. Bardzo wysoka sypialnia. Tutaj będzie 2,80, 2,90 wysokości. Jest dużo powietrza, przestronna. W tym domku znajduje się też stryszek, takie techniczne pomieszczenie, w którym usytuowane są wszystkie potrzebne urządzenia. Jest boiler, jest rekuperator. Jeśli trzeba, tutaj można zamontować filtry wody, czy liczniki, urządzenia potrzebne do funkcjonowania domu. Jak wszystkie domy Micco, wszystkie domy Micco, jest to dom całoroczny. Nasi klienci mieszkają w tych domach przez cały rok w polskich warunkach atmosferycznych. Ściany są bardzo ciepłe, izolowane pianą zamkniętokomórkową PUR. Ściany mają 15 cm grubości, ale ta ściana ma taki współczynnik przenikania ciepła jak ściana z 24 cm styropianu. Więc mamy małą ścianę, która nie zabiera nam powierzchni wewnątrz, a ocieplenie jak przy 24 cm styropianu. Dom jest bardzo szczelny, dlatego że piana PUR wnika we wszystkie przestrzenie konstrukcyjne. W podłodze mamy pianę PUR, w ścianie i w dachu. Dlatego jest szczelnie i ciepło, a do tego, aby w domu było świeże powietrze, używamy rekuperatora. Tutaj mamy sterownik rekuperatora. Wystarczy przekręcić na jedyneczkę i już bezszumowo praktycznie w domu wymieniane jest powietrze. Powietrze jest wymieniane, ale odzyskujemy ciepło z tego powietrza. Także ciepło z wyciąganego z domu powietrza jest odbierane przez rekuperator, a świeże, zimne powietrze zasysane z zewnątrz jest ogrzewane poprzez to ciepło odebrane ze zużytego powietrza. Czyli mamy wymianę powietrza wewnątrz z odzyskiem ciepła. Dom jest szczelny, ale mamy przyjemną atmosferę, dobre warunki do mieszkania w polskich warunkach atmosferycznych.